Dla niego nie idzie dobry czas. Dlatego, że on według mojej oczywiście obserwacji tu przyszedł realizować zadanie.
To są bardzo mocne oskarżenia znów.
Tak, chodzi o reparacje.
Żeby ich nie było, no to już powiedział.
Reparacje, proszę państwa, to nie są żarty. To jest zobowiązanie, którego nie jest w stanie nikt wygasić. Nikt. Oni sobie mogą mówić długo i namiętnie. Prawda jest taka, że za, za barbarzyństwo się płaci. A te reparacje nie zostały wypłacone, a ten dokument, o którym mówi Tusk, no to ja mam szczęście takie, że ja ten dokument widziałem. I to jest żółta kartka napisana, taka pożółkła, pa, p, napisane maszynopisem, ale dotyczy to Niemieckiej Republiki Demokratycznej.
Mhm.
I, ale to w ogóle, ale jak, to, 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 ta kartka nie jest nigdzie, ale w ogóle nie jest podpisana nawet pieczątką.
Tworu, którego już nie ma.
Nie wiadomo, kto to podpisał, tak na dobrą sprawę.
No dobrze, tylko reparacje to nie jest dziś temat, przez który mógłby rząd Donalda Tuska upaść, a premier odejść na emeryturę. Tak on...
Nie, ale to był powód, dla którego Niemcy go tu skierowali. To było to zadanie, o którym mówił Manfred Weber, o którym mówiła Ursula von der Leyen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dla Niemców Die Welt napisał, że gdyby nam przyszło płacić reparacje Polakom, trzeba by upadłość ogłosić.